W odcinku dotyczącym mszy świętej porównałem liturgię do szafy z opowieści z Narnii, do szafy, przez którą wchodzi się do świata Boga. Dlaczego jest to istotne? Dlatego, że liturgia wyrywa nas w pewnym sensie z naszej codziennej rzeczywistości, wyrywa nas też w pewnym sensie z czasu i od razu wprowadza do świata Boga, wprowadza do świata, w którym możemy z Nim przebywać. Ósmy dzień, osiem dni, czyli oktawa. To jest takie wyrwanie nas z czasu poprzez liturgię właśnie, wyrwanie nas z czasu i wprowadzenie w rzeczywistość Boga. Przez osiem dni, począwszy od Wielkiej Nocy, trwa oktawa, czyli czas, kiedy codziennie jest Wielkanoc, codziennie jest uroczystość, codziennie jesteśmy przez Boga wprowadzeni na nowo w to doświadczenie zmartwychwstania Chrystusa. Jest to niesamowita rzeczywistość i piękny przywilej, który dostajemy od Boga właśnie przez tych osiem dni. Ta uroczystość Wielkiej Nocy rozciąga się na całe osiem dni, co symbolicznie oznacza, że przenosi nas w zupełnie nową rzeczywistość. Bo wcześniej wszystko opierało się na siódemkach. Siedem dni trwa tydzień, siódmego dnia był szabat. Siedem oznaczało w Biblii jakąś pełnię, doskonałość, kompletność, zaś osiem to jest jeszcze więcej. Osiem to jest to, co następuje po całej rzeczywistości siódemek. To jest nowy świat, nowa rzeczywistość, nowe życie, w które jesteśmy w Chrystu- przez Chrystusa wprowadzeni. I mamy przywilej przez osiem właśnie dni na znak tego świętować Wielkanoc. I bardzo Was proszę, i to będzie zadanie związane z tym odcinkiem, na miarę Waszych możliwości spróbujcie w tym roku <clears throat> przez całą oktawę Wielkanocy, jeśli będziecie w stanie uczestniczyć codziennie w Eucharystii i codziennie zrobić coś świątecznego. Codziennie dajcie sobie jakąś przyjemność związaną ze świętowaniem tego, że Chrystus wprowadził was do nowego życia.